Sobota, 19:30. Krzysztof Ziemiec, witam, dobry wieczór i zapraszam na wiadomości.
I teraz Piotrek pięknie!
Polak na podium w zawodach w Engelbergu.
No zawsze jest super, kiedy ktoś z naszej grupy staje na podium czy wygrywa.
Nasza partia musi się stać, w jakiejś mierze już jest, ale musi się stać do końca partią marzeń Polaków.
Plan Zjednoczonej Prawicy na rok podwójnych wyborów.
Ludzie pamiętają zamach sprzed kilku lat, boją się, wolą zostać w domach i nie ryzykować.
Jarmarki świąteczne pod specjalnym nadzorem.
Nie jestem pewna, jakie jest rozwiązanie. Jeśli więcej policji jest lepsze, nie wiem, czy to mnie uspokoi osobiście.
Aż miło zaczynać tak wiadomości. Piotr Żyła zajął drugie miejsce w konkursie skoków w szwajcarskim Engelbergu. Tym samym odrobił nieco punktów w klasyfikacji generalnej, a to wszystko, co działo się na miejscu, obserwował Filip Czyszanowski z redakcji sportowej TVP. Powiedz nam, dlaczego nasi pozostali zawodnicy nie wskoczyli na podium.
Poza Piotrem Żyłą pozostali Polacy są w poszukiwaniu wystrzałowej formy, ale spokojnie, ona przyjdzie. Dziś Kamil Stoch dziewiąty. Ktoś powie najsłabszy wynik w sezonie, ale docenimy to, że od 11 miesięcy Stoch nie wypada poza czołową dziesiątkę konkursów Pucharu Świata, a takiej regularności nie ma żaden inny skoczek na świecie. Dziś Dawid Kubacki 13, ale widać, że rozkręca się ze skoku na skok, więc zalecam cierpliwość na najważniejsze imprezy sezonu. Turniej czterech skoczni i Mistrzostwa Świata w Seefeld. Wszyscy będą gotowi. Materiał Mateusza Nowaka.
Ładnie ułożony.
Piotr Żyła nie przestaje zaskakiwać.
I zobaczmy, gdzie wyląduje ta wysokość przelotowa i to jest dobry skok.
W tym sezonie jest jak na razie liderem naszej kadry. W tegorocznym Pucharze Świata wywalczył już czwarte podium.
Tradycyjnie nieco wolniejszy od kolegów na progu, ale tutaj walczy do końca odległość. Ładny skok stylowo.
W pierwszej dziesiątce także Kamil Stoch, dziś dziewiąty.
No i wylądowany gdzieś w okolicy.
Dzisiaj pojawiły się błędy, więcej błędów i zacząłem z dobrego poziomu, a później schodziłem coraz niżej. No i już te skoki nie były tak dobre.
Pierwszy bardzo dobry skok Dawida Kubackiego wystarczył do 13. miejsca.
Ładnie, pięknie w tych trudnych warunkach poradził sobie znakomicie.
Skoczek z Nowego Targu jest jednak w coraz lepszej formie.
Tak czy siak z tego dnia będę zadowolony, bo jakiś kolejny kroczek do przodu był zrobiony i no teraz tylko to przeanalizować i jutro pracować dalej.
Dziś poza zasięgiem rywali był Niemiec Karl Geiger.
Oj, ładnie leci Niemiec i bardzo daleko. I piękne lądowanie i Karl Geiger dzisiaj ma szansę nawet znaleźć się na podium.
W drugiej serii skoczył 141 metrów i odniósł pierwsze zwycięstwo w karierze.
Mój pierwszy skok był delikatnie spóźniony, ale drugi był jednym z najlepszych, jakie oddałem w życiu. To zwycięstwo to wspaniałe uczucie.
Wygrana nie pozwoliła jednak Geigerowi wskoczyć do pierwszej trójki klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Liderem siódmy dzisiaj Ryoyu Kobayashi. Stratę do Japończyka do 91 punktów zmniejszył Piotr Żyła. Trzeci ex aequo Kamil Stoch i Johann Andre Forfang.
I teraz Piotrek pięknie!
Szansa na kolejne podium naszych skoczków już jutro. Początek transmisji drugiego konkursu w Engelbergu o 14:05 w Jedynce. Mateusz Nowak, Wiadomości.